Dziś obchodzimy święto pluszowego miśka, więc upieczemy miśka z ciasta drożdżowego. Zabieram się do pracy. Do miski dodaję mleko, cukier i drożdże. Mieszam, przykrywam i odstawiam na 7 minut. Przelewam zaczyn do dużej miski, dodaję jajka, miękkie masło, mieszu, mieszu. Przesiewam mąkę razem z solą i mieszam drewnianą łyżką, a później do akcji muszą wejść ręce. Wyrabiam 5 minut, oprószam mąką i zostawiam ciasto do wyrośnięcia.
One hour later.
Wyrośnięte ciasto wykładam na obsypane mąką blat. Dzielę na części, z których robię kulki, czyli buźki naszych miśków. Potem uszy, ja do środka dodałem jeszcze trochę czekolady. Stworzyłem też takiego oto miśka, który chyba zamiast miodu woli odżywkę białkową. Zostawiam je do ponownego wyrośnięcia i piekę w 180 stopniach przez około 17 minut. Po upieczeniu wyglądają tak, rumiane i puszyste. A tu szef miśkowego gangu. Ja dodaję im jeszcze oczy i pyszczki z czekolady. Wygląda przepysznie. A teraz firmowy test smaku.
Trzy, cztery. Pychota.
Pluszowy miś.
Mmm, jakie mięciutkie. Jestem cała w tym. Pyszne, polecam.